Witamy, tu OSP Karczewice Garnek. Dziękujemy za nominację od OSP ZAWADA i przyjmujemy wyzwanie 10 pompek dla Wojtusia. Uwaga! Padnij! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Powstań! Do challenge'u nominujemy OSP Skrzydlów, OSP Pacierzów, OSP Żuraw oraz Komisariat Policji w Kłomnicach. Na wykonanie zadania macie 48 godzin. Powodzenia! Lektor Konrad Lampa.